Siemaneczko, z tej strony Casii dziewięćdziesiąt dwa, a dzisiaj gramy w taką oto grę Sports Heads Basketball, czyli krótko mówiąc w koszykówkę za pomocą takich wielkich głów. Taką grę właśnie znalazłem w internecie, a dzisiaj zagram na dwóch graczy. Będzie ze mną grał mój brat Marcin, daj głos.
Witam.
I zaczynajmy. Na początek wybieramy sobie graczy. Eee, ty pamię- Tak.
Ja chcę... Ja chcę pierwszy.
Dobra, to wy...
Mojego, mojego ulubionego. O!
<laughs> Jak widzicie, to jest rudy, e, żółty Chińczyk, który jest Żydem.
A myślałem, że murzynem.
Natomiast, natomiast ja sobie wybiorę tego gościa, bo wygląda jak Big Smoke e, z G T A San Andreas. Ustawimy sobie e, limit punktów do piętnastu. Kto pierwszy piętnaście punktów zdobędzie, wygrywa.
Pojadę cię.
Mamy tutaj oto sterowanie i zaczynajmy. trzy, dwa, jeden. Ja przypominam, jestem po lewej stronie. I uwaga, i oto zdobyłem pierwsze trzy punkty. Ojadę dzisiaj brata.
Kłamiesz!
Oczywiście gramy do trzech zwycięstw.
Nie ma. No P mi się zacina, no.
Nie za...
Oszukujesz.
Ono się nie zacina, tylko jak blisko jesteś piłki, to dopiero skaczesz. A, zablokuję cię.
A chcesz się założyć?
I uwaga, i uwaga, i uwaga, zdobywam kolejne punkty. I na razie jest pięć do zera dla mnie. <laughs>
Murzyn. Ja cię...
O!
Przepraszam, jeszcze będzie do mnie harował, Białasie.
Co ty powiedziałeś? Jaki bias? To jest Big Smoke! Big Smoke nie jest białasem, Uniga, czarnuchu.
No jak to nie?
Follow the dominant train, C J. Ty będziesz mój C J, a ja będę Big Smoke. O, tak se ustalimy, że ja jestem Big Smoke.
Jestem zaczy... zacieszny murzyn.
Ty jesteś rudym Chińczykiem. I uwaga, zdobywam kolejne punkty. Ja tego jak chcę, dziesięć zero. Gramy do trzech wygranych. Dupa Jasia.
Ale nie wkurzaj się, to dopiero trzy punkty. Jeszcze masz szansę.
Ty też. Oj, oj!
O!
Oż w tyłek, no kurde, mam teraz złamaną rękę.
Złamaną twarz.
Ręka jak złamana.
No, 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 no.
No i jeszcze skakać nie mogę, super. A, a i tak zdobędę punkty.
Nie umie... Nie umiesz skakać.
<laughs>
O, a, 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 a. O, a, a.
A, piona, przybij piątkę.
Nie dziękuję. Postoję.
O i wsad. Dziękuję. dwanaście punktów jeszcze. Teraz mi brakuje rzutu za trzy punkty, żeby zdobyć zwycięstwo. <laughs> Nie, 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 nie. Kurde, nie obroniłem się.
Ej, a wiesz, znam taki kawał. Żona mówi do, do męża zje z pasztetem, a mąż mówi, że zje sam. Śmieszne, co?
Nie może. Seriously,
Możesz się śmiać, pozwalam.
Ej, zamroziłeś mnie. Ty nigasie jeden, ty. You bastard. You, you, ty bastardzie, ty.
Jestem Jestem mały, ale szalony.
<laughs> Mały, ale wariat. <laughs> Samobój!
Bo...
Niestety, Marcin, nie udało ci się. Skoczę na ciebie. Ej, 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 tak się, to jest...
Co to jest? No co to jest, no?
Jak cię klepnę po tej łysej glacy.
Ale ja nie jestem łysy, to ty jesteś łysy. Bardziej, bardziej ode mnie przynajmniej.
Trzymam cię za tyłek. <laughs> Maram cię. Ej, gdzie blokujesz tą piłkę?
O, nie dam ci.
Ty, kurde. No, fuck. Ej, nie mogę skakać. I, i, yeah!
Nie!
<laughs> Okej.
Fuck!
jeden zero dla mnie. Jedziemy dalej. E, może utrudnimy sobie?
Nie, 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 no, no, no dalej.
Dobra, znowu ty jesteś tym śmiesznym, rudym, czerwonym murzynem, czy Indiańcem, a ja jestem Big Smoke.
O, nie, ten, ten, no.
Big Smoke, motherfucker!
No, no, no i co?
C J, follow the damn train!
No zabiłem
You had to do was follow the damn train, C J.
twoją mamę, wiesz. To tak to było?
Nie.
Ale
Dziękuję, trzy punkty dla mnie. Dać ci fory?
A widzisz tą rękę? Wiesz, ile ona gości swapała?
Co? Swapałeś innym gościom? Nie wnikam. <laughs> Nie wnikam, co ty robisz tą ręką. Ej, nie mogę. A, jestem mały! Jestem taki mały! Co się dzieje? Jestem taki mały!
Mały, ale wariat!
Jestem taki...
Pamiętaj!
Jestem taki malutki! A! Jestem mniejszy od piłki! Ej, piłka też się zmniejszyła.
Jestem taki malutki, malutki, ło, ale szczelę zaraz ci, szczelę ci kosza.
Ma... Nie, nie, nie.
Dziękuję, jest kosz, dziękuję, je... <laughs> ale zakręciłem ręką.
Nie. Ręka jak złamana.
Zrobiłem trzysta sześćdziesiąt ręką. Nie!
Tak.
No nie!
Tak.
<laughs> Znowu trzysta sześćdziesiąt ręką.
Każdy tak by potrafił, jakby miał złamaną rękę.
Dziękuję i gol.
Nie, jakiego?
Znaczy...
No, no, no wiesz.
Spalony! Spalony, to był spalony.
Mówi się przypieczony.
Kurde, pięć pięć. Chyba że gramy...
Remis.
Chyba że gramy do dwóch zwycięstw, bo to nie wiadomo, jak to się długo będzie toczyć, a odcinek mam mieć maksymalnie tak z dwadzieścia minut.
Ale spokojnie.
Także... Ej, gdzie po mnie skaczesz, ty gumisiu pieprzony? <laughs> Dziękuję, samobój. Nie, jednak nie. <laughs> No ty, fapaczu.
Poru poruszaj się tylko... Poruszaj się tylko skakając.
Nie.
Tak.
Nie będziesz mi mówił, jak mam żyć.
A czemu? Po twojej twarzy stwierdzam, że jeszcze ktoś mówił kiedyś.
Nie.
Tak, nie!
<laughs> No.
Szczerość mojej twarzy cię przeraża, prawda?
Kosz. No nie w tą stronę! No nie wierzę, samobój!
Dziękuję bardzo!
Samobój to nie fair.
No i dziękuję, jesteś bardzo miły.
No czemu mi nie chcesz strzelać, ty głupi nigasie? No ty kur... Fapaczu jeden, niedorozwinięty.
Chodź piątkę przybij.
Eee, główka.
O ty! Nie, nie.
Nie w tą stronę.
Ale prawie do... O, nie!
Gol. Znaczy, jaki gol? Kosz! Nadrabiam punkty.
Net! Dotknęło siatki.
O, <laughs> co to było?
Killshot! Chciałeś mnie zabić, prawda? Morderca. A masz mi, a masz z tej papki. No co ja latam?
No co ja latam?
Co ten ty?
A jestem znowu mały!
Co ten ty?
A nie mogę skakać!
Nie umiesz skakać.
No nie, to ty nie możesz skakać.
Nie, ja mogę, no zobacz.
Nie. O, co mnie potrącasz?
O, Rudy! A!
Rudy! Jest nasz ulubioniec Rudy!
Rudy sto dwa!
Rudy! Rudy sto dwa, Rudy, Rudy, nie przeszkadzaj. Nie!
Ale ono to jest, no.
Nie, kurde! Skoczę do kosza.
Bije to punkty.
Pa, kosz.
Nie.
Nie, nie ma kosza.
A co jest?
No, w, nie w tą stronę.
O.
No nie w tą stronę! Do ciasnej, jasnej.
No, cholipka. Dupa.
Patrz, kosz.
Nie, nie.
Tak! <laughs> Za trzy punkty.
A.
Ty, fapaczu jeden, ty. No gdzie mnie tu z tą łapą brudną, ty czarnuchu?
No,
Nie, żeby nie było, ja nie, ja nie mam nic. Co to?
no nieważne.
Patrz, kosz.
Nie. Jesteś murzyn. Kto zabił?
<laughs> Dogoniłem cię.
Popatrz sobie na licznik.
Dobra, teraz gramy.
Ostro.
Kurde.
A.
Nie, nie!
Nine!
Tak, jest!
Nine!
<laughs> Drugi raz wygramy!
Warum?
Gramy ostatni mecz.
Warum?
Gramy teraz o zwycięstwo.
Nie, nie, dalej, dalej jedź. Tak, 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 tutaj, tutaj. No bardzo lubię.
Cicho, cicho, gramy normalną rundę. Grasz ty swoim czarnuchem, ja Big Smoke'iem.
Nie, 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 ty też czarnuchem, no.
Cicho, ty grasz swoim chińskim, tym swo-, swoim chińskim murzynem gra.
Żeby było... No nieokreślony gender taki, no. Prawda?
W każdym bądź razie twój wyraz twarzy jest bardzo inteligentny.
Tak. Mówi o całym moim życiu.
Gdzie mnie po dupie łapiesz, ty?
O, mój, mój wyraz twarzy mówi o całym moim życiu, o całym moim dzieciństwie. Było bardzo, było bardzo wesoło.
Rudy!
Rzuć w niego.
Nie w tą stronę.
No jak nie, jak, który to, który to ja? No jump.
Nie mogę skakać.
Nie umiem skakać.
Nie umiem skakać. No ty fapaczu, nie!
Wybiję się z ciebie.
Zabiję cię. Zabiję cię moją fapaczką.
Szczerze, nie wiem kim jesteś. Ani gdzie mieszkasz. No w sumie wiem gdzie jesteś, wiem gdzie mieszkasz. Ale wiesz, że zjem ci majonez. Okej?
Zjem ci masło.
A ja mam, a ja mam majonez. No, hello.
No znowu zrobiłeś mnie małego, ty idioto, ty jeden, ty.
Mały.
Ja cię normalnie przepier...
<laughs> Pamiętaj.
Ja cię normalnie przepier...
Pamię... Kurde. Pamiętaj, co ci mówi internet. Mały, ale szalony.
Chodź tu, chodź tu, ej, chodź, coś ci zrobię.
O!
No teraz to już w ogóle ty.
Oho. Usiądę.
No, jeszcze mnie zamroził.
O!
Ej, patrz jak fapie.
Usiądę na tobie mogę. Jestem twoim ojcem. Wiedziałeś? Nie!
Tak!
Ta nie!
Nie tak, nie. Nie!
Ta!
No jak to się odbiło krzywo? What the fuck? To może jednak gramy do dwóch zwycięstw?
Pizdy.
A nie, bo już są dwa zwycięstwa moje.
Nie oszukuj.
Ty oszukujesz. Ha.
O!
No czemu jak ja uderzam spacją, się kurczę klawisze za... No nie wierzę! Klawisze się zacinają.
No mi też P się zacina, no. I nie płaczę jak ty tak bardzo.
No bo jak jednocześnie dusimy klawisze, to się zacinają w komputerze. Kosz!
Nie. Nie!
Tak!
Nie!
Tak! Tak! Nie dałeś rady, cieniosie.
Ale prawie.
I tak już. Patrz, zablokowałem cię.
Nie.
Patrz! Nie, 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 no! Skocz tam, tu pi-, ty głupia piłko.
No, szalony.
Patrz, patrz! <laughs> Patrz, patrz! Nie, do własnego kosza. No znowu jestem mały, no kurde, co się da?
O Jezu! Co, co, co to się stanęło się?
Patrz, patrz!
<laughs>
No what the fuck, nie w tą stronę. Już się możesz ruszać.
A ty jesteś spowolniony i mały. Mały jak nie powiem co.
Teraz, teraz tylko spowolniony. No nie! Skocz tam. Noż kurde, ja tego nie mogę przegrać!
Ale przegrasz.
No znowu mnie zamroziło. No kurde, nie dam ci przejść. You shall not pass.
Na pewno? No! O, ale...
Nie w tą stronę.
Padł.
I główka.
Główka.
Już możesz się ruszać, pamiętasz?
Aha, nie pamiętam, przepraszam.
No nie, głową. No nie, ręka jak złamana.
Uuu. No.
Na, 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 na.
O, o, nie, nie. Nie.
<laughs> Nie, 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 nie.
A, a, d, d, co to, co tu się wyprawia?
No kurde, rękę jak mam...
Jak łamana.
Jak łamana.
O, o, złamana.
Ręka jak łamana.
Nein! The fuck. The fuck. The fuck.
Patrz i kosz. No! W...
Tak, kosza to dostałeś od swojej dziewczyny.
Patrz, kosz. Ha! <laughs> Widzisz, jak się krzywo odbiła?
Patrz.
Patrz.
Patrz. Patrz i kot, kot i patrz.
Patrz i kot, przyjaciele od lat. Jesteśmy jebnięci i bardzo stuknięci. Cały czas gramy dzisiaj w kosza. La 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 la. No znowu mi złamałeś rękę jak złamaną.
A myślałem, że no to była złamana, czy nie była? Ogarnij się.
Bum. Head. <laughs> Pomacam cię po głowie.
Te moje czarne włosy są takie ponętne. Prawda? O, fioletowa piłka.
Patrz, leci do ciebie. Nie.
Fioletowa piłka, taka pedalska jakaś. Ech.
No.
Nie!
Tak. Nie.
Te, wiesz... Ej, a wiesz, że podczas drugiej wojny światowej próbowano zrobić pedalską bombę?
Kto?
No Ameryka chciała, żeby Niemców zmienić w, w ten, w gejów.
Nie, nie mów na, te, o takie, na takie tematy. Ej, bo ci na kosz wskoczyłem.
Co? No na jakie tematy? No, no.
Na takie pedalskie. Bo to są prawda i nieprawda.
No to... No to, no, no, o, co to było?
Kosz. Kosz! Jaki wsad! <laughs> Padłem razem z piłką.
Ale co wsadziłeś?
Piłkę.
Aha. Myślałem, że tam to...
A wiesz co? Wiesz co?
Nie, spadaj.
Dobrze.
Wielka piłka. Nie big ball, tylko big smoke, motherfucker. Motherfucker.
Wiesz co może być jeszcze big?
Na pewno nie twój yy, głos.
No wiem.
I dziękuję, dogoniłem cię już prawie.
Gdybym mógł, to bym ci pokazał faketa. Jeszcze mi będzie słu- służył.
Patrz.
Big Smoke. Jestem dużym smokiem.
Nie!
Znaczy się, ty jesteś dużym smokiem.
Nie! Jestem wielkim, yy, wielkim tym.
No dobra. Punczem.
Dymem.
Ha!
Jestem wielkim dymem. Big smoke.
O. Smok Grenadę. Grałem ostatnio w C S a i, i, i go kupiłem. No i, i, i wiesz co? I, i pożałowałem. No przestań łazić, łazić po głowie!
What the fuck, co to było? Nie. Nie! No, czternaście, kurde, nie.
Do sio...
Musimy to skończyć w końcu, bo...
Skończyć w końcu?
O, widziałeś, skończyłem to za ciebie. Dziękuję. E...
No to tam...
Jeszcze jeden mecz gramy, bo jest dwa jeden dla ciebie. Dla mnie, przepraszam, dwa jeden dla mnie, bo ja pierwsze dwa mecze wygrałem.
Po co? Ale ja sobie... No dobra, wybierz mój murzynka. I sobie, ale jeszcze mogę się arenę zmienić.
Po co? Nie można areny zmieniać.
No, no można.
No można kształt zmieniać.
Ale no. I, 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 pum. I, i, pum. Co? Nein.
Tak.
No ja, ja wol.
No żeż ty, motherfuckerze jeden. Dobra, ale to gramy ostatnią rundę.
Motherfucker.
Najwyżej uznamy, że był remis i kiedyś tam w innym odcinku zrobimy ten, nie dogrywkę.
Dogrywka.
W razie jak będzie remis, jak teraz Marcin wygra tą rundę, to zrobimy dogrywkę w innym odcinku na innych arenach oczywiście.
To będzie remis.
Bo to są różne kształty aren, na przykład są jakieś przeszkody do góry, dzięki czemu piłka inaczej się odbija, ale jak na razie ja prowadzę, więc nie widzę.
No ja... Była pewna arenka taka, no co tam.
Dziękuję. Następne trzy punkty, dziesięć już. Jeszcze tylko rzucę za...
A, a Szymonie, mam trochę, mam jedno pytanko dla ciebie. Jakie masz plany co do następnych odcinków?
Szczerze mówiąc, jeszcze nie wiem, ale na pewno będę nagrywał e, takie bekowe właśnie e, gry <laughs> z internetu, z, w internecie znalezione.
Surgeon Simulator?
Surgeon Simulator, a co to jest? A komu to potrzebne?
No, a symulator operacyje.
Operacji? Nie, symulatora operacji nie nagrywam, ponieważ dużo ludzi już to nagrywa. Ale tej gry na przykład jeszcze chyba nikt nie nagrywał. Tak mi się wydaje.
A jak już to chyba Amerykańcy. O ku... Kurczę, czaczek.
No spadaj mnie stąd. Zostaw tą piłkę, ty nigasie jeden.
A ja bym ci polecił pewną grę, którą parę osób nagrało.
Jaką?
Nazywa się Sumotori.
A so... Ej! Ej! Jesteśmy z powrotem, bo tutaj przerwano nam nagrywanie i poza tym całkowicie wyłączyła nam się przeglądarka, więc musieliśmy jeszcze raz dojść do tego wyniku, jaki jest. Niestety nie udało nam się do, do pięciu i jest do sześciu. E, ale kontynuujmy, bo mi brakuje tylko jeden punkt. Dlatego jedziemy z tym koksem.
O, jadę. I tak cię pocisnę. Jeszcze cię pocisnę, zobaczysz. Ale zobaczysz. Będziesz mi służył <laughs> jeszcze. Jestem twoim ojcem. Szanuj ojca. O.
Aaaa, kto, i kto jest teraz cwańszy?
Starcie tytanów. O. O. Gniew tytanów. O. O.
Nie w tą stronę, ty głupia piłka.
Nie w tą dziurę.
Nie tą, nie w tą dziurę. <laughs>
No to... No dobra, skończyliśmy na tym, że rozmawialiśmy o twoim następnym odcinku.
Tak, następny odcinek prawdopodobnie nagramy z gry Sumotori.
Jest to taka, no, zwałowa dosyć gra.
Myślę, że ci, co oglądali, to już wiedzą, co to jest Sumotori, ale mamy dosyć dużo fa- ja mam dosyć dużo fajnych aren u siebie wgranych.
Tak, no. Z tego co wiem, niejaki znany masterczułek nagrywał kiedyś tą grę.
Tak, nagrywał kiedyś. Uwaga! I!
Nie, <laughs> nie, nie pozwolę ci na to.
Nie udało się.
Obiecuję, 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 no.
Czemu?
O, co żeś zrobił? Zepsułeś.
Nie wierzę w to! Jeszcze mnie dogoni skubany przez moje błędy.
Tak. Zgadzam się z tobą.
I gol. No znowu!
Nie! Szczęście mam takie, no. Nie.
No to muszę.
Aż mnie noga przez ciebie boli. Noga mnie przez to.
Skurcz w łokciu. Gol. No ile razy mam się jeszcze męczyć?
Nie wiem, ja niezbyt się męczę.
Jest. Jest!
Uuu,
Wygrałem!
Liberum veto.
Cicho bądź. Dobra, dziękuję za wam za oglądanie. Subskrybujcie, łapkujcie, jeżeli chcecie więcej takich bekowych odcinków. Marcin, daj głos i się pożegnaj.
Do widzenia.
Okej, kończymy na tym. Trzymajcie się. Pamiętajcie jeszcze raz łapki, subskrybujcie. Cześć!